Pojawiają się bez zapowiedzi. Znikają bez śladu. Ich znakiem rozpoznawczym są czarne garnitury i okulary, a także cały zestaw kosmicznych gadżetów.
Okay, you know your kid won the goldfish in that little baggie from the school fair and you didn't want that nasty thing in your house, so you flush it down the toilet? Well, this what happened.
Minęło 10 lat od czasu, kiedy faceci w czerni pierwszy raz chronili Ziemię przed szumowinami z kosmosu. Tym razem agenci J i K cofają się w czasie, aby zapobiec kosmicznej inwazji. W trakcie swojej 15-letniej współpracy z agencją Jay widział już kilka niewytłumaczalnych rzeczy, ale nic. Nawet kosmici nie intryguje go tak bardzo, jak jego sarkastyczny, małomówny partner. Widzisz? A ty mnie nie doceniasz. Bo jesteś ironiczny i masz logorę? Bezwładny słowotok dla niewtajemniczonych. Kiedy stawką w filmie staje się życie Kay i losy planety, agent J będzie musiał wrócić do przeszłości i uporządkować pewne sprawy.
Here, take this. All you have to do is jump. I'm not jumping off of this building.
Odkryje m.in., że istnieją tajemnice, o których Kay nigdy mu nie powiedział.
I jump. You've got 24 hours. After that, there is no coming back.
Tajemnice, które same ujrzą światło dzienne, kiedy Jay połączy się z młodym agentem Kay, aby uratować partnera, agencję i przyszłość
Okay?
How do you know my name?
rodzaju ludzkiego. W trzeciej części MIB J i K są ciągle partnerami, ale wcale nie wiedzą o sobie więcej niż w pierwszej części. Kiedy w firmie umiera jeden z głównych bohaterów Z, K wygłasza na jego temat mowę pochwalną, z której wynika jedynie to, że Z był jego przyjacielem przez 45 lat. Właśnie to sprawia, że J... Z, K, J, MIB, ja pie... Kurwa, przestań, bo oślepnę! Właśnie to sprawia, że Jay zaczyna zastanawiać się, co tak naprawdę wie o siedzącym obok facecie. Oto baza trzeciej części Facetów w czerni, która zbiega się z ucieczką obcego Borysa Zwierzaka. Przypomnę, że Kay pozbył się zwierzaka ponad 40 lat wcześniej, bodajże w 69, a teraz zwierzak powraca, aby odegrać się na nim.
Okay?
How do you know my name?
Zemsta kosmity polega na tym, że udaje się on do 69 roku i zabija agenta Keya.
I'm an agent of Men in Black, but I'm from the future. We're partners. Got a future man word too.
Teraz, w 2012 roku, nikt nie zdaje sobie z tego sprawy, że Kay został 40 lat temu zamordowany.
First of all, how many of my guns? No, no, no. Space guns.
Nikt. Z wyjątkiem Jaya, który zastanawia się, co się stało z jego partnerem. Aby ocalić Kay, Jay podąża za Borysem w przeszłość i dostrzega możliwość pogłębienia swojej wiedzy o partnerze.
That in the future? That's what I'm talking about.
Ma nadzieję, że dowie się, dlaczego Kay jest taki zrzędliwy i zdystansowany.
We're running out of time. We're running out of clues. And there's an invasion coming.
W 69 okazuje się jednak, że młody agent Kay to otwarty, przyjacielski człowiek.
But really, we need to go right now. All right.
Trzecia część Facetów w czerni zapowiada się na niesamowite widowisko. Już teraz wiemy, że obok Willa Smitha i Tommy'ego Lee Jonesa zagra także m.in. Tim Burton oraz piosenkarze Lady Gaga i Justin Bieber. Czyli w tym przypadku piosenkarki, tak? Nazywajmy rzeczy po imieniu. Ponoć reżyser Barry Sonnenfeld zdradził, że trzecia część będzie ostatnim rozdziałem przygód agentów Jaya i Kaya, a nadchodzący film ma przygotować grunt pod restart serii. To najbardziej emocjonalna część. Ma naprawdę zaskakujące zakończenie. Fantastyczną rzeczą w Facetach w czerni 3 jest to, że całkowicie zamykają trylogię, odpowiadają na pytania nawet takie, których sobie nie zadawaliście. Daje powody do smutku i radości. Pozwala również na restart serii, powiedział Barry Sonnenfeld. Film z pewnością przyciągnie tłumy fanów czarnych garniturów przed wielki ekran. I słusznie, bowiem na pewno warto się wybrać do kina, aby zobaczyć zakończenie kultowego już filmu, jakim są Faceci w czerni. Szymon Jan Maksymilian, zapraszam do kin. Pamiętacie może, co się stało, jak ostatnim razem poszliście do kina na film, o którym nie mieliście zielonego pojęcia? No właśnie. Dlatego też następnym razem, zanim pójdziecie do kina, obejrzyjcie zapowiedzi na FilmosyTV.